W ostatnich latach obserwujemy wiele anomalii pogodowych. Intensywne gradobicia, gwałtowne ulewy, afrykańskie upały czy święta Bożego Narodzenia bez śniegu. Zjawiska te towarzyszą nam coraz częściej. Ale z czego to wynika? Czy klimat Polski się zmienia? Zerknijmy na to. Okiem technologa.
I analityka. Na początku trzeba wyjaśnić pewną, ale bardzo istotną różnicę. Mianowicie, czym różni się pogoda od klimatu? Rzecz wydaje się bardzo prosta, ale sporo osób ma jednak z tym problem. Pogoda to jest chwilowy stan atmosfery, czyli coś, co dzieje się teraz na obszarze, który omawiamy. Podczas słuchania odcinka u niektórych może aktualnie świecić słońce, a u niektórych padać deszcz. Pogoda jest bardzo zmienna, więc ciągle obserwujemy inną pogodę. Klimat za to jest pewną pochodną pogody. Obserwując pogodę przez długi okres, dla określenia klimatu jest to minimum trzydzieści lat. Obserwujemy pewne trendy. Widzimy, że na przykład w niektórych okresach roku częściej jest ciepło, a w innych pojawiają się opady śniegu. Dygresja językowa. W ogóle to słowo klimat pochodzi z greki i oznacza skłonność. W sumie to pamiętając, co to znaczy po grecku, możemy to fajnie odnieść do definicji klimatu. W końcu klimat to taka obserwowana przez długi okres skłonność pogody do objawiania się w specyficzny sposób w różnych okresach. Tak jak pogoda, klimat również może się zmieniać, więc robi to. Różnica jest taka, że pogoda może się zmienić dosłownie w chwilę, a klimat potrzebuje jednak na to setek, tysięcy czy nawet milionów lat.
A co tworzy ten nasz klimat? Są to pewne czynniki klimatotwórcze, które możemy podzielić na dwa rodzaje, czyli czynniki meteorologiczne i niemeteorologiczne. Zacznijmy od tych drugich. Czynnikami niemeteorologicznymi, które współtworzą klimat, są między innymi szerokość geograficzna, rzeźba terenu, odległość od morza i wysokość nad jego poziomem, czy zamieszkanie danego obszaru przez ludzi, czyli antropogeniczność takiego obszaru. Czynniki meteorologiczne za to mogą być na przykład radiacyjne, związane z masami powietrza czy z prędkością wiatru oraz obecnością prądów atmosferycznych. Myślę, że o tym każdy już słyszał, ale nasza planeta dzieli się na strefy klimatyczne. Wyróżniamy pięć takich stref. Są to klimat okołobiegunowy, umiarkowany, podzwrotnikowy, zwrotnikowy i równikowy. Warto dodać, że tego podziału dokonał polski geograf i klimatograf Wincent Okołowicz, czyli Polska Górą.
Nie będziemy ich wszystkich charakteryzować, ale skupimy się na jednym najbardziej. Będzie to klimat umiarkowany, no, ponieważ to w nim znajduje się Polska. Klimat umiarkowany obserwujemy zarówno na półkuli północnej, jak i na półkuli południowej. Średnia temperatura w tej strefie waha się od zera do dziesięciu stopni Celsjusza. Opady deszczu występują tu o każdej porze roku. Niestety nie mamy wyjątków i parasol może być przydatny całkiem często. Jeśli już o porach roku, to w tej strefie są one łatwo rozróżnialne i wyznacza się je poprzez przebieg temperatury. Wiosną jest ciepło i dość wilgotno, latem gorąco i sucho, jesień jest chłodna i wilgotna, a mamy jeszcze zimy, podczas których pada śnieg. W innych strefach pory roku nie są tak charakterystyczne i ciężko je czasami rozgraniczyć. Charakterystyczną cechą klimatu umiarkowanego są także formacje roślinne. Są to tajga, to te w tych chłodniejszych rejonach, i lasy liściaste i mieszane. W razie czego tajga to lasy iglaste.
Okej, to o klimacie występującym w naszym kraju, w Polsce, mamy już jakieś podstawowe informacje. Wiemy też, że klimat może ulegać pewnym zmianom. Takie zmiany należy jednak obserwować, ponieważ mają one spore znaczenie dla naszego życia. A jakie? No tutaj przytoczymy argumentację profesora doktora habilitowanego Roberta Czerniawskiego. Nie jest to byle kto, ponieważ jest to dyrektor Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej Państwowego Instytutu Badawczego. Cóż to za instytucja? Instytucja ta od czterech lat wydaje corocznie taki raport, który tytułuje Klimat Polski i dodaje do tego rocznik. My akurat będziemy poruszać się w najnowszym raporcie dotyczącym roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli jest to Klimat Polski dwa tysiące dwudziesty trzeci. Na samym początku tego raportu jest właśnie kilka słów od tego pana, w których podkreśla on, po co śledzimy tę dynamikę klimatu, te wszystkie zmiany. Więc jakie znaczenie mają dla nas zmiany klimatyczne? Choćby mają bezpośredni wpływ na nasze zdrowie, czyli zdrowie człowieka. Przykładowo poprzez fale upałów, które coraz częściej w naszym kraju występują. Innym przykładem jest bezpieczeństwo żywnościowe. Duża zmienność temperatur, opadów i gwałtownych zjawisk pogodowych, o których mówiliśmy na początku, zwykle wpływają negatywnie na rolnictwo, co może odbijać się na dostępności żywności i wzroście cen. Patrząc na to z innej strony, mamy także zagrożenia dotyczące podnoszenia się poziomu morza, kwestie gwałtownych powodzi, czyli na przykład wtedy, kiedy przez dziesięć minut mamy ogromne oberwanie chmury i ta woda po prostu nie ma się gdzie podziać. Szczególnie na to zjawisko narażone są miasta. Co więcej, w tych zagrożeniach możemy jeszcze uwzględnić migrację ludności ze względu na dostępność ziemi uprawnej i wody, bo niestety z suszami też mamy i będziemy mieć problemy. A to wszystko to oczywiście nie jest kompletna lista. Więc omówiliśmy sobie zagrożenia, jakie mogą nieść za sobą zmiany klimatyczne, No ale czas na moje ulubione. Potrzebne nam są liczby, a wspomniany raport jest w nie całkiem bogaty. Ogólnie, jeśli kogoś interesują takie kwestie ogólnoklimatyczne, to zdecydowanie polecamy zerknąć sobie do tego raportu, który omawiamy. Dokument ma co prawda około pięćdziesiąt stron, ale spokojnie zawiera sporo obrazków, jak to się mówi. Tak naprawdę tam jest dużo różnych danych, tabelek, wykresów, wizualizacji w postaci map. Wszystkiego nie jesteśmy w stanie omówić w naszym odcinku i coś nie coś wybraliśmy, ale zdecydowanie polecamy tam zajrzeć.
No to lećmy z tym raportem. Zacznijmy od temperatury powietrza. Czy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku była ona w jakiś sposób niestandardowa względem lat ubiegłych? Zanim odpowiemy sobie na to pytanie, zacznijmy, jak to ogólnie w tamtym roku było. Najcieplejszymi regionami w Polsce były zachodnia i południowo-zachodnia część kraju w Dolinie Odry, rejony Bielska Białej i rejon Tarnowa. Z drugiej strony najchłodniej było w górach, czyli okolicach Sudetów i Karpat, a także na Pojezierzu Kaszubskim i w okolicach Suwałk. I te rejony, zarówno ciepłe jak i zimne, od trzydziestu lat pozostają te same. Średnia temperatura w całym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w całej Polsce to równo dziesięć stopni Celsjusza. Ale w tym miejscu należy wspomnieć też o anomalii średniej temperatury powietrza wobec normy klimatologicznej. Owa norma to po prostu średnia temperatura w naszym kraju w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące dwudziestego, czyli przez no całkiem spory okres. I na czym ta anomalia polega? Ano na tym, że w wielu rejonach Polski średnia temperatura w dwudziestym trzecim roku była wyższa o półtorej stopnia niż wspomniana norma. A to już całkiem sporo. Ogólnie nie było regionu, w którym średnia temperatura była niższa niż ta norma. W każdym mieliśmy przekroczenia. Możemy tu wysnuć wniosek, że w ubiegłym roku było cieplej niż to zwykle bywało.
I jeśli wejdziemy sobie w szczegóły i popatrzymy na miesiące, to najcieplejszym z nich był oczywiście sierpień ze średnią temperaturą dziewiętnaście przecinek sześć stopnia. W ciągu trzydziestu lat ostatnich zwykle bywało to jeden przecinek jeden stopnia niżej, więc mamy tutaj ponad stopień przekroczenia normy. Najchłodniejszy był za to luty. Średnia temperatura tego miesiąca wynosiła półtora stopnia i tutaj ta anomalia wynosiła aż jeden przecinek sześć stopnia, czyli w ciągu ostatnich trzydziestu lat w lutym było po prostu poniżej zera. Także luty w dwa tysiące dwudziestym trzecim był zdecydowanie cieplejszy niż to zwykle bywało. Raport zwraca uwagę, że oprócz wymienionych wcześniej, y, szczególnie ciepłe miesiące w porównaniu do tej naszej normy, to były styczeń, wrzesień i październik. I we wszystkich tych miesiącach było średnio cieplej o co najmniej dwa stopnie Celsjusza. W styczniu średnia temperatura była wyższa aż o cztery stopnie niż to w styczniach bywało w całym ubiegłym trzydziestoleciu, także jest to naprawdę sporo.
Z drugiej strony były też dwa miesiące, które były chłodniejsze niż zwykle i były to kwiecień oraz maj. To już wiadomo, kiedy i gdzie było zimno, gdzie było ciepło i że zwykle to jednak mimo wszystko cieplej bywało niż yy, zazwyczaj. Ale przejdźmy sobie do innego zjawiska, jakim są opady atmosferyczne. Tutaj tylko tak przypomnimy, że do opadów atmosferycznych zaliczamy nie tylko deszcz, ale także śnieg czy grad. To ile padało w tamtym roku?
Przeciętnie w Polsce było to sześćset pięćdziesiąt sześć milimetrów. Czy to dużo? Najlepiej to odnieść się do średniej z ostatnich trzydziestu lat. Więc w porównaniu do tej średniej, w tamtym roku spadło sto siedem procent normy. Czy to jakaś spora różnica? No nie szczególnie. W przeciwieństwie do temperatur, opady charakteryzują się na przestrzeni lat większą zmiennością, więc to sto siedem procent nie jest jakimś niepokojącym nasileniem. No dobra, średnia średnią, bo przecież ja i kot mamy średnio po trzy nogi, tak? Więc idźmy do ciekawszych rzeczy. Gdzie padało najwięcej, a gdzie najmniej? Otóż najwięcej w tamtym roku padało na Kasprowym Wierchu. Wiecie, to jest tam w Tatrach. Można kolejką wyjechać, ale zdecydowanie bardziej polecamy się przejść. A wracając do tematu, to spadło tam tysiąc osiemset dwadzieścia milimetrów opadów. To prawie trzykrotnie więcej niż średnia ogólnopolska. Ale z drugiej strony mamy Kalisz. Tam spadło tylko czterysta sześćdziesiąt milimetrów opadów atmosferycznych. Przypomnijmy, że średnia dla kraju to sześćset pięćdziesiąt sześć milimetrów. W Kaliszu nigdy nie byłam, nie moje rejony, ale ta statystyka brzmi całkiem zachęcająco. Kto wie, może to będzie pretekst, by się tam kiedyś wybrać? Jeśli słuchają nas kaliszanie, to serdecznie pozdrawiamy.
Były opady, to może czas na burze. W raporcie przedstawiono raport burzowy z kilku stacji w Polsce. Dlaczego tylko kilku? Ponieważ uwzględniono tylko te stacje synoptyczne, które mają całodobową obsługę etatową. A mówiąc po ludzku, całą dobę zajmuje się nimi jakiś pracownik. Gdzie znajdowały się takie stacje? A głównie w górach i przy lotniskach. W raporcie Klimat Polski dwa tysiące dwudziesty trzeci mowa o stacjach Kasprowy Wierch, Kraków-Balice, Łeba, Łódź-Lublinek, Poznań-Ławica, Rzeszów-Jasionka, Śnieżka, Warszawa-Okęcie i Wrocław-Strachowice. Miesiącem, w którym obserwuje się najwięcej burz, jest sierpień. Tu raczej nie będzie żadnych zaskoczeń. W sierpniu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odnotowano na stacjach aż dwieście dwadzieścia burz. No to moim zdaniem całkiem sporo. Gdy weźmiemy sobie wszystkie te stacje, to okaże się, że w skali roku najczęściej obserwowano burze na Kasprowym Wierchu. Było ich aż sto jedenaście. Na drugim miejscu będzie Wrocław z osiemdziesięcioma burzami, a na trzecim Rzeszów z siedemdziesięcioma czterema.
No, trzeba przyznać, że trochę się ich nazbierało. A pamiętajmy, że te dane pochodzą tylko i wyłącznie z kilku stacji. W całej Polsce burz mogło być zdecydowanie więcej.
Kolejną rzeczą, na którą chcieliśmy zwrócić Waszą uwagę, jest pojęcie klimatycznego bilansu wodnego. A cóż to takiego? Jest to różnica między ilością wody, która dostarczana jest do gruntu poprzez opady, ładnie to można nazwać zasileniem opadowym lub wysokością opadów, a parowaniem wody z tego terenu. Wartość klimatycznego bilansu wodnego można wyznaczyć poprzez pomiary lub obliczyć specjalnymi wzorami empirycznymi. Dodatnia wartość tego wskaźnika świadczy o tym, że więcej mamy opadów niż parowania tej wody. Natomiast gdy wskaźnik jest ujemny, to jest dokładnie odwrotnie. Na ten wskaźnik zwraca się szczególnie uwagę w porze tak zwanej ciepłej, czyli od maja do października. Wtedy też zapotrzebowanie na wodę jest największe, między innymi dla rolnictwa. I jak to wyglądało?
Ogólnie, prawie dla całej Polski, wskaźnik ten był ujemny. Zdecydowanie więcej wody ubywało niż przybywało w wyniku opadów. W skrajnych przypadkach różnica ta wynosiła nawet trzysta pięćdziesiąt milimetrów. I taka sytuacja miała miejsce w centralnej Polsce. Tak ujemny bilans jest zdecydowanie niepokojący. Dlaczego? A między innymi dlatego, że może sprzyjać suszom na danych obszarach. Powiedziałem także, że wskaźnik ten był ujemny w prawie całej Polsce. Czy to znaczy, że gdzieś było inaczej? No tak. Dodatni lub zerowy klimatyczny bilans wodny był między innymi w Sudetach i Karpatach, na Podkarpaciu i Kielecczyźnie oraz w rejonie Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej.
Niestety nasz odcinek dobiega końca. Jeśli tematyka pogody i klimatu naszego kraju Was w jakiś sposób zainteresowała, to gorąco zapraszamy Was do zapoznania się z tym raportem. Jego treść jest niezwykle bogata. Oprócz tego, co powiedzieliśmy, znajdziecie tam także informacje o poziomie morza, nasłonecznieniu czy zestawienie ekstremalnych zdarzeń pogodowych. Oczywiście link do raportu znajdziecie w opisie odcinka. Powiem szczerze, że klimatem się nigdy jakoś bardzo nie zajmowałam, ale teraz ten temat mnie bardzo zaciekawił.
Pięknie to ujęłaś. No to cóż, zostaje nam pożegnać się, powiedzieć, że sorry, no ale taki mamy klimat i zaprosić na kolejny odcinek.
Do usłyszenia!
Do usłyszenia!